Hmm?
Kanał Do Diabła z Grami wspierany jest przez sklep Perfect Blue w w w kropka perfect blue kropka p l. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość.
Witajcie! Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Ja nazywam się Siostra Diabolina, a to jest recenzja gry Indika.
Brilliant. Let me tell you about Indika.
Ech, witam was wszystkich mega serdecznie na kanale Do Diabła z Grami.
Who is she?
Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku powiem wam o grze Indika, czyli ruskiej grze o nazwie Zielonej Rośliny, w której gramy zakonnicą.
Well, a rather plain one, if you ask me.
Oh yeah! Dobra, moi drodzy, słuchajcie, zaczynamy. Jest to generalnie rzecz biorąc tytuł, który jak po raz pierwszy zobaczyłem na zwiastunach, no to byłem ekstremalnie wręcz zachwycony, tak?
She prays a lot.
I od razu chciałem się w niego zaopatrzyć, ponieważ lubię takie chore gówno. No a tutaj, że tak powiem, ta gra była tak właśnie bardzo mocno reklamowana jako coś łamiącego czwartą ścianę, jako coś, wiecie, trochę chorego, trochę takiego surrealistycznego, czyli totalnie moje klimaty, więc jak tylko miałem możliwość, no to postanowiłem się w ów tytuł zaopatrzyć.
On top of that, she's obedient and humble. Goodness, she even finds some time to chat with, what do you call it?
No i grałem w niego bardzo mocno na raty, tak? Jak pewnie widzieliście ostatni odcinek, w co teraz gram, no to wtedy zaczynałem Indykę. Dwa dni temu udało mi się ją skończyć, dlatego dzisiaj wam o niej opowiem.
Poor, poor girl.
To będzie krótka recenzja, no bo też o grze nie ma co za dużo mówić, nie?
Of all the...
Szczerze. No ale dobra, lecimy od początku.
Don't let this one into the refectory.
Moi drodzy, na początku fabuła, tak? Wcielamy się w Indykę. I nie jest to ani nazwa, moi drodzy, jakiejś i z Indii babeczki, tak? Mieszkanki Indii. Indika, no nieważne. Nie jest to też nazwa gatunku śmiesznych papierosów. Jest to, słuchajcie, imię e, zakonnicy, w którą się wcielamy. Gra dzieje się, jeżeli dobrze zapamiętałem, no, po pierwszej wojnie światowej, tak, w Rosji. No i tam właśnie jesteśmy ową Indyką w klasztorze, no i wiecie, no kurczę, życie tych naszych tutaj sióstr zakonnych, no nie jest, nie jest zbyt ciekawe, co też bardzo fajnie pokazano, moi drodzy, w gameplayu, ponieważ będziemy na samym początku gry wykonywali aktywności typu na przykład idź, wynieś dziesięć wiader z wodą, napełnij i przynieś, nie? I tak chodzimy przez dwadzieścia minut i napełniamy te wiaderka wodą, ale mieliśmy mówić o fabule. E, życie klasztorne toczy się bardzo powolnym i takim, wiecie, nieśpiesznym tempem. Cały czas, który spędzają siostry, e, że tak powiem, płynie im na kontemplacji na temat religii, na, tem- na, na modłach, na wspólnych posiłkach. No ale cholera jasna, Indyka jest osobą, która jest bardzo mocno wkręcona w filozofię, tak? Ogólnie rzecz biorąc zadaje bardzo dużo pytań, e, zarówno egzystencjonalnych, jak i na temat wiary, ogólnie rzecz biorąc wszystkich tych rzeczy, które nas otaczają, więc jak się możecie bardzo łatwo domyśleć, no nie jest to za bardzo mile widziane, tak? W owym klasztorze. No i Indyka, moi drodzy, w pewnym momencie, a, a jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, Indyka dodatkowo jeszcze podobnie do Setsuny, e, przepraszam bardzo, do Senuły, przypomniałem się Setsuna z Senuą, z Hellblade'a, słyszy głosy w głowie. I to nie są głosy na zasadzie furii z właśnie z Hellblade, które jakoś tam przeszkadzają i tak dalej, tylko tutaj ten głos bardziej jest takim głosem filozoficznym, głosem jej jakby hmm, jakiegoś zdrowego rozsądku, powiedzmy, tak? Tak mówiąc mega nad wyrost, wiecie, ona po prostu kwestionuje rzeczy, które tam ma powiedziane w tym klasztorze, czy pewne rzeczy, które się dzieją w historii tej gry, czyli mamy takiego ala narratora, który mieszka w głowie Indyki. No i dobra, no i dobra, słuchajcie, moi drodzy, generalnie dalej e, akcja wygląda następująco, że ową Indykę wypierdzielają z tego klasztoru, stwierdzają, że ona na pewno ma w sobie diabła i w ogóle paszą won jak najdalej, diabelskie nasienie, idź mi stąd w cholerę.
Husband? I guess he was loved.
No i Indyka postanawia, słuchajcie, na, e, w sensie postanawia no, spierdzielać, tak jak jej każą, nie? E, no i wpada na taki pomysł, że kurczę, dobra, no to ona jak przyniesie świętą relikwię, e, albo się do niej pomodli, no to na pewno te siostry jej wybaczą i będzie mogła do owego klasztoru wrócić. I w tym momencie rozpoczyna się nasza podróż, moi drodzy, e, w której właśnie będziemy musieli ową relikwię odnaleźć, tak? E, jeszcze trochę wam powiem o fabule i potem przejdziemy sobie do kolejnych elementów. W trakcie gry spotykamy żołnierza, który jest dezerterem, z tego co ja pamiętam, i stanowi on mega istotną postać dla całego tytułu.
Himself a girl he loves. Can you? So he confesses his feelings to her and invites her to his palace.
Jest on takim trochę przełamaniem charakterologicznym, bo z jednej strony mamy, wiecie, łysego, zarośniętego na twarzy dziada, który widać, że krew na rękach miał niejednej osoby, tak?
And now imagine that the Tsar also says, if you come, I'll drape you in gold. And if you don't, I'll hang you on a hook and burn you slowly. This also requires her to return his feelings.
No ale wiecie, on się nie zgadza z tą wojną, nie? On ucieka, tak?
I see where you're going with this.
Jest dezerterem, jest też muzykiem, gra na instrumentach, co też się tak nie do końca, że tak powiem, zgrywa z tym,
But it's not God who burns people in hell. That would be those damn demons, enemies of mankind.
Very well.
jaka jest jego profesja.
In this case, the Tsar says, if you come, I'll cover you in gold.
No i właśnie owa Indyka wraz z tym żołnierzem będą prowadzili przeróżne po prostu ideologiczne dysputy, rozmowy na temat miłości, na temat zdrady, na temat wiary, na temat piekła, na temat nieba.
And if you don't, Parfin the Butcher will catch you, hang you on a hook, and burn you slowly. I love you endlessly, but can't do anything about it.
Te dialogi stanowią o, tak naprawdę o sile fabuły Indyki, ponieważ jest to, słuchajcie, gra, w której będziecie musieli dużo myśleć, jeżeli chodzi właśnie o ową historię.
Think about it. If even the Tsar can't actually do anything about this butcher because...
Będziecie pozastanawiać się nad tym wszystkim, pokontemplować, jakoś samemu znaleźć sobie odniesienia na przykład we własnych doświadczeniach do pewnych sytuacji, które znajdziecie w tym tytule, więc fabułę stawiam na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Gra została reklamowana jako, wiecie, taka surrealistyczna, trochę Davido Lynchowska podróż, tak? I trochę tak jest, muszę wam powiedzieć. E, świetnie w grze dają radę takie dziwaczne
We have to check one place before the line.
Where?
kąty kamery, na przykład kamera zawieszona centralnie nad głową Indyki, kamera gdzieś z nosa,
You'll see. I've hidden something there.
All right.
kamera z podbródka. To robi naprawdę mega dobre wrażenie. Dodatkowo jeszcze gra bardzo często bawi się perspektywą, w której na przykład oglądamy cutscenki, co też sprawia, że to wszystko wygląda momentami jak taki jakiś dziwaczny sen po prostu. E, tak, więc generalnie rzecz biorąc pod kątem fabuły jest jak najbardziej super, bardzo mi się to podobało.
How many died?
E, przejdźmy teraz sobie do gameplayu. Moi drodzy, gra jest dość dziwnym tworem. Ja bym to nazwał, że to jest po prostu przygodówka, tak? No chyba inaczej tego się nie da określić. Per-, e, grę e, obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby.
Me. Of course, we often have to.
E, nasza Indyka potrafi skakać, potrafi odpalić sobie lampę, e, zbiera bardzo fajnie wyglądające takie pixelartowe żetony w grze, przeróżne punkty, jednak gra na samym początku nas informuje, że ilość zebranych przez nas punktów nie ma żadnego znaczenia, ponieważ To tak naprawdę nic nie znaczy. <laughs> Zabawne, co? To jest świetne. E, w grze ogromny nacisk postawiono na zagadki. Jest ich bardzo, ale to bardzo dużo. Nie są to najczęściej zagadki, przy których będziemy się jakoś mega mocno zawieszać, tak? Czyli tam, wiecie, siedzieć i rozkminiać przez dziesięć minut, jak tam coś zrobić, nie? Tu jest bardziej tak, że wiecie, no mamy na przykład wejść na jakąś kondygnację, no i musimy coś odpowiednio poprzestawiać, tak? Gdzieś będziemy musieli odpalić wajchę, która nam odpali jakiś most, którym przejdziemy do kolejnej wajchy, no i odblokujemy sobie przejście. To jest w miarę okej, muszę wam powiedzieć, ponieważ mi szczerze mówiąc brakowało gier, w których będę musiał trochę pogłówkować, no a ta Indika właśnie tego mi tutaj dostarczyła. Dodatkowo jeszcze nasza zakonnica będzie miała funkcję modlenia się, tak, w momencie, w którym wciśniemy guzik, oto ona zaczyna się modlić i w takich sekwencjach, który, w których jesteśmy powiedzmy w przeklętej rzeczywistości, no to ona dzięki temu będzie manipulowała rzeczywistością, która jej otacza, czyli żeby wam powiedzieć tak to na maksa łopatologicznie, mam nadzieję, że mam to gdzieś zgrane w gameplayach, jak nie, to musicie mi zaufać.
For the sake of the prayers of all the saints, Lord Jesus Christ, our God, have mercy on us.
Przykładowo, widzimy przed sobą rozerwany most, nie? W tej przeklętej wersji świata i naciskamy módl się, no i wtedy ten most się złącza, nie? Coś takiego. Fajne, ale... Fajne, aczkolwiek to tam bez, bez szału, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc zagadki mam jak najbardziej na plus. Dodatkowo jeszcze w grze będziemy dość sporo eksplorować, a co do eksploracji, no to tutaj mam też troszeczkę mieszane uczucia, ponieważ gra ma albo lokacje kozackie, albo lokacje beznadziejne. Przejdźmy do tych beznadziejnych. Bardzo dużą ilość czasu w grze będziemy spędzali w jakichś, kurde, wiecie, fabrykach, jakichś kopalniach, nie no kopalniach nie, ale jakichś takich industrialnych miejscach, jakichś fabrykach papieru, fabrykach puszek do ryb, jakichś, wiecie, wędzarniach ryb i tak dalej.
I did everything correctly. Otherwise he would have died from sepsis. And if he didn't? There, he's healed, a miracle. Wouldn't feel good, would it? That means he was indeed talking to God and earned his absolution.
O, tu piesek jest, aż go ciężko nie pogłaskać. Tego typu miejscach, no i one są szare, brudne, ponure, bardzo do siebie podobne, składające się z takich gigantycznych wręcz rur, nienaturalnie wręcz gigantycznych, z jakichś maszyn, ogromnych sprzętów.
Please. Really? You were driven by fear, the fear of ending up with a corpse. And back then, with the gypsy, what was it?
To wszystko też mi się tak wydaje, że zostało zrobione po to, żebyśmy poczuli ten taki, taką naszą miałkość i małość naszej głównej bohaterki, tak?
Were you restless because of his and
Względem tego wszystkiego, co ją otacza. Teoretycznie fajny patent, aczkolwiek nie będę ukrywał, że no kurczę, mniej by się chciało tych właśnie etapów fabrykowych, a więcej by się chciało etapów tych, o których wam teraz powiem, czyli takich, w których chodzimy po przeróżnych wioskach, miasteczkach. Cholera, ruski klimat wylewa się z ekranu po prostu lawiną wódki, śniegu i co oni tam jeszcze lubią robić. I bezsensownej przemocy. <laughs> No dobra, moi drodzy, e, klimat jest świetny. Będziemy włazili do cerkwi, będziemy zwiedzali takie malutkie domki, mieszkanka, w których, wiecie, dywany na ścianach, ogromne prawosławne relikwie, tego typu rzeczy, no coś naprawdę świetnego. To trochę wyglądało dla mnie jak Resident Evil Village, Tylko lepiej, pod kątem architektonicznym, nie? Że tak powiem. E, no, e, co jeszcze o tym gameplayu, moi drodzy? Gameplay jest taki bardzo mocno prostolinijny, ponieważ z reguły mamy ustaloną ścieżkę, którą będziemy musieli chodzić, tak? No ale nawet jeżeli jej, powiedzmy, tam nie mamy, no to o, o świat, który będziemy zwiedzać, nie jest na tyle otwarty, żebyśmy mogli się jakoś w nim mega mocno zgubić. Też gra jakoś nas specjalnie nie nakłania do tego, żebyśmy zbaczali z ścieżki, która nas prowadzi do celu, no dlatego, że na tych zboczeniach ze ścieżki możemy, słuchajcie, zebrać na przykład punkty w postaci różnych relikwii, które nam kompletnie nic nie dają, nie? Więc e, tutaj tak to wygląda. Dodatkowo jeszcze w grze mamy parę takich ciekawych sekwencji, jak na przykład grzejemy rowerem, w takim sensie motorowerem, będziemy sterowali jakimiś wielkimi maszynami, żeby tam coś otworzyć. Coś tam się dzieje w tej grze, nie? Pod kątem gameplayu jedna rzecz mi się na przykład bardzo nie podobała i teraz może wam o tym powiedzieć. Jest sekwencja uciekana w grze przed jakimś tam wielkim wilkiem, powiedzmy, nie? No i ja w sekwencjach uciekanych bardzo lubię to, że uciekając, to ja decyduję, czy zginąłem, czy nie, ale w taki sposób, że ja w sensie, wiecie, od moich umiejętności jest to zależne, nie? Czyli leci na mnie drań i muszę szybko w lewo skoczyć, no nie skoczę, no to ginę. A tu jest tak, że podczas tej sekwencji z goniącym nas wilkiem ginąłem, słuchajcie, co dosłownie pięćdziesiąt sekund, ponieważ musicie idealnie sobie ustalić trasę uciekania tak, jak chciała gra. Nie ma innej możliwości. Zboczycie chociaż troszeczkę z trasy, jesteście trupem, nie? Dlatego tak to wygląda. E, dodatkowo jeszcze gra posiada przegenialne, o Jezu, patrzcie jakie genialne, mua, takie tak zajebiste, nie? Wstawki takie retro, nie? W których będziemy e, poznawali przeszłość najczęściej indyki, tak? E, no i będziemy tam na przykład, nie wiem, jeździli rowerem i zbierali jakieś główienka, skakali po żabach, robili jeszcze inne rzeczy, których wam nie mogę pokazać, bo są to bardzo mocne spoilery fabularne. E, no i generalnie rzecz biorąc powiem wam tak, no kurczę, jakby zrobili samą taką grę pixel artową, bo ten pixel art wygląda rewelacyjnie, to też by mi się to bardzo, ale to bardzo podobało. Pod kątem muzyki jest tak sobie, nic ciekawego, nic jakiegoś kiepskiego, jakoś, jakoś nie zapamiętałem soundtracku, o, może wam w ten sposób powiem, nie? E, dodatkowo jeszcze, moi drodzy, e, w grze mm, grafika, powiem wam tak, hmm, postać indyki mi się podoba, ładną ma twarz, ładnie jest zrobiona, ładne oczy, E, ładnie się rusza, wiecie, o co chodzi, jest ładnie animowana.
Fear is a natural reaction, life-saving most That is your goal, to help the girl and show what a hero you are.
E, otoczenie, e, no słuchajcie, to to jest gra double A, taki indoor, nie? Więc tutaj w tych sekwencjach miejskich to wygląda bardzo dobrze, tylko wiecie, no bardzo dobrze, no jest śnieg, biało, nie, nie, nie spodziewajcie się jakichś niesamowitych widoków, jest okej, tak?
Exactly. If you're trying to help, there's no
Za to w tych sekwencjach fabrykowych no trochę wieje nudą po, po, po oczach, nie? No to nie, nie będę tu oszukiwał, więc z grafiką jest tak no średnio, bez jakiejś tam lipy, ale też bez, wiecie, jakichś niesamowitych tutaj uniesień. Podsumowując, Indika, moi drodzy, gra przygodowa dla bardzo specyficznego odbiorcy. Bardzo specyficznego, tak? Jeżeli chcecie coś zobaczyć nowego, czego jeszcze nie widzieliście w grach, to jest tytuł dla was. Jeżeli chcecie jakąś taką krótką grę z ciekawym bardzo przesłaniem filozoficznym, bo mi się na przykład zakończenie Indyki podobało bardzo, no to też wam polecam, nie? Samą grę ja bym ją teraz skończył w dwie godziny. Maksymalnie myślę, bo już pamiętam, jak się wiecie, przechodziło pewne etapy. Ja za pierwszym razem ją przechodziłem w jakieś cztery pięć godzin, ale też lizałem ściany, też wiecie, dużo, że tak powiem, poszukiwałem rzeczy i tak dalej. E, więc jakbym miał to jakoś podsumować, no to Indyce daję ocenę siedem na dziesięć. Bardzo ciekawe doświadczenie, do którego na pewno już nigdy nie wrócę, nie? Nigdy. E, ale na pewno je też zapamiętam na bardzo wiele lat, nie? Mega interesujący tytuł, oryginalny, wyróżniający się, z fajnym przesłaniem.
Save me, and I, I, I saved someone too. God, a little more, and she could have.
To ogólnie dobry, dobry indyk, coś nowego. Musicie sobie teraz odpowiedzieć na pytanie, czy e, jest to tytuł dla was, tak?
You didn't see, but she got away. Well, well, I did. I didn't. I don't know how much, but if it weren't for me, so much.
Bo jeżeli tak miałbym was trochę zniechęcić, no to słuchajcie, krótki, dla wielu osób będzie nudny, zero jakiejś walki, same zagadki i to też nie jakieś takie wow, nie?
Sorry, what is your name? Indika. You know, they say that every hour that a patient doesn't get medical attention, their chance of survival is halved.
No, to musicie naprawdę przemyśleć to sobie. Jeżeli miałbym za tą grę zapłacić pieniądz, no bo udało mi się tutaj ją otrzymać od wydawcy, no to pieniądz, który bym mógł przeznaczyć na ten tytuł, no to jest czterdzieści złotych, nie?
Crazy thing to say, to be honest. It makes no sense to generalize like that. Do we include every case, even a pricked finger?
Uważam, że to byłaby dobra cena, bo za pięć dyszek to już możecie sobie kupić jakiś naprawdę jakiegoś hiciora sprzed lat, więc tutaj bym się nie rozkręcał jakoś aż tak mocno, nie?
Of course, the doctors say that to look more respectable.
Dobrze, moi drodzy, ocena siedem na dziesięć, siedem z minusem, może nawet, nie? E, czyli dobra gra, po prostu dobry tytuł, bardzo interesujący, bardzo ciekawy, bardzo oryginalny. No i nie pozostaje mi robić nic innego, niż się z wami teraz pożegnać i powiedzieć, że widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z grami. Na razie, cześć!